Proszę Państwa, dzisiaj speedrun Minecrafta na wersji beta jeden pięć podkreślenie zero jeden. Dlaczego taka wersja? O tym za chwilę, ale najpierw...
Ale se pogram Minecrafta.
Hostomi kropka p l.
Co?
Hostomi hostuje serwer Minecraft.
Czemu nie żyjesz?
Mają super specyfikacje.
Hostomi kropka p l to strona, na której można wykupić sobie hosting Minecrafta w przystępnej cenie. Za kilka złotych miesięcznie można postawić swój serwer. Cena, jak wiadomo, zależy od konfiguracji, ale nawet na najtańszej można spokojnie pograć z kolegami. Serwery same w sobie to petardy szybkości. RAM D D R pięć, procesor A M D Ryzen dziewięć, dyski S S D. Bez limitu graczy wraz z pełnym dostępem do plików serwera. Jak już o plikach mówimy, to przejdźmy do panelu zarządzania serwerem. Jest tutaj to, czego dusza zapragnie. Na panelu głównym widzimy zasoby naszego wykupionego serwera. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy pełen dostęp do plików. Rozbudowaną możliwość tworzenia harmonogramu zdarzeń, możemy mu nadać nazwę, co ile ma się wykonywać i co ma robić. Oraz wcześniej wspomniane backupy serwera. Z kodem D E W osiem macie osiem procent zniżki. Link w opisie. Serdecznie zapraszam.
No. A. Hostomi.
Co robisz w moim pokoju?
Jak zapewne się zorientowaliście po tytule, dzisiejszy speedrun dotyczyć będzie osiągnięć. Wszystkich szesnastu. Ale zaczynamy od stworzenia świata na seedzie Worst Seed Ever i po wielu nieudanych próbach zdobywam pierwsze osiągnięcie. Zaraz po nim wpada nam drugie oraz trzecie z craftingiem. Gdy to już za mną, znając ten świat, rozpoczynam przygotowanie do jednego z najtrudniejszych achievementów, do którego potrzeba siodła. Jeżeli zastanawiacie się, skąd liczby nad głowami mobów i co to za światło w lewym dolnym rogu za czasem speedrunu, już śpieszę z tłumaczeniem. Jest to panel otwierany pod F trzy. Widzicie, na becie miał takie artefakty, wyświetlał numery zrespionego moba. Bardzo przydatna rzecz, kiedy szukamy czegoś pod ziemią. W skrzynce było jeszcze parę innych zasobów, które się przydadzą. Dzięki nim chociażby mogę skraftować żelazny kilof, zanim jeszcze powstaną drewniane narzędzia. W umówionym miejscu pod węglem znajduje się kilka rud żelaza. To też będzie nam potrzebne do co najmniej kilku osiągnięć, chociażby z minecartem lub ciastem. Panel F trzy w becie był szczególnie przydatny do znajdowania podziemnych kopalni oraz spawnerów szarża! Umylibyście się panowie, co to ma być? W skrzynce znajduje się jeszcze kilka brakujących elementów całej układanki. Szczególnie zależy mi na wiaderkach i zbożu. Jeżeli zastanawiacie się, po co mi tyle siodeł, to cóż, jedno z jedenastu achievementów brzmi When Pigs Fly. Zleć z klifu na świni. Brzmi prosto, prawda? To nie szczególnie, zwłaszcza że na tej wersji osiodłana świnia nie dropi swojego siodła, więc jeśli by coś poszło nie tak, to mam zapas. Moim następnym zadaniem jest pójść na tę wysepkę, ściąć trochę drewna i wykonać cztery następne achievementy wymagające skraftowania drewnianego kilofa, motyki i miecza oraz kamiennego kilofa. To też dobry moment na przygotowanie wędki pod osiągnięcie łowienia oraz złożenie piecyka.
Tu niech się przepala żelazo, bo będę go trochę potrzebować, a zajmuje to czas. Następnie pora wyruszyć na łowy. Każda gra, która oferuje w sobie system łowienia ryb, automatycznie otrzymuje ode mnie plus dwie gwiazdki Milky Way'a na start. Ryba złowiona, wędka zbędna, ale zanim ją wrzucę do pieca, co to za nielegalne zgromadzenie pode mną? W imieniu Polski podziemnej <clears throat> niniejszym opanowuję ten teren. Tak, ten najgorszy seed na świecie jest jednocześnie tym, który mieści na spawnie aż trzy monster spawnery, co aż się prosi o jakąś megafarmę. Ale to pomysł na inny dzień. Ja potrzebuję stąd żelazo i chlebek do leczenia. Dawniej, <clears throat> za moich czasów, nie było paska głodu, nie było sprintu, jedzenie nie stakowało się, a było to jedyne źródło leczenia. Ja się wychowałem na innym Minecrafcie, nie jesteśmy tacy sami. W tej drobnej jaskini wydobywam ostatnie fragmenty podróżnego żelaza i wychodzę na zewnątrz. Wyciągając przepalone wcześniej żelazo, otrzymuję kolejny achievement. A piekąc w nim rybę, dopełniam następny. Zanim jednak wrzucę resztę żelaza, pora zmienić stanowisko. A dokładniej, pora wydoić krowę. A przynajmniej spróbować, bo z jakiegoś powodu, żeby tego dokonać, muszę patrzeć pod odpowiednim kątem. Trzy wiaderka to wszystko, co potrzebuję na przyszłe ciasto, a skoro krowa nie jest już mi potrzebna, ubicie jej daje achievement. Zostały najtrudniejsze zadania. Do ciasta potrzebuję jeszcze cukier, który tutaj łatwo dostanę z trzciny, ale jeszcze jajko, a sam tylko ten przedmiot sprawiał, że musiałem wielokrotnie resetować run. Widzicie, zwierzęta na tej wersji spełnią się tam, gdzie trawa i odpowiednie oświetlenie, ale jeśli się odsunę na pewną odległość, to się zdespawnują. To znaczy, że jak znajdę kurczaka lub kilka, muszę je pilnować, żeby mi nie uciekły z zasięgu i stać w bliskiej odległości tak długo, aż któryś raczy złożyć jajko.
A ty, skubany, wyszedłeś? Nie, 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 nie. Do, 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 wracaj do dołu. Wracaj do dołu, wrac... Oj, ty. A dobra, możesz nawet bliżej tych. Bardziej bym preferował nawet jakbyś był w tej samej dziurze jak inny kurczak, bo jednak trzymać was osobno to jest pewien problem, bo się potraficie zdespawnować, jak jestem za daleko. Więc wbijaj tam. Kurde! Albo siedź tutaj.
Skoro i tak przyszło mi czekać, mogę tu rozbić swój obóz. Jednocześnie się zorientowałem, że jest jedno miejsce z żelazem na spawnie, o którym jakoś zapomniałem, więc...
Trochę mam niewystarczająco żelaza, no. Oj, nie zebrałem z innego kluczowego miejsca. Ale może to być w jaskini. No ale jaskinia, ohoho, panie. Na pewno jest żelazo tam, tylko że mi zdespawnują te.
To brakuje mi do celu kilku grudek. Ale tym będę się martwić potem. Skoro nagrałem ten film, to znaczy, że jakoś się to ułożyło, prawda? W międzyczasie zrespił się świniak, idealnie na moje zadanie z latającą świnią. Jedynie wykopać dołek, wrzucić tam świnię
Do, do dołu, do, do, do dołu, do dołu, do dołu, prawie. Eee. Pakuś, chodź tu świnko, chodź tu, quick, quick, jest!
i przygotować imitację klifu, czyli zwykły dołek, a w trakcie
A proszę, żelazo jest. Idealnie.
Pora sprawdzić jaja, wrzucić żelazo do oczyszczenia w ogniu, zrobić chlebek, bo prawie zapomniałem i o tym achievemencie i gdy już się martwiłem, że słońce zajdzie, a kurczaki mi się zespawnują...
Tu światło nie będzie. Jest jajko. Gdzie? Tu. Let's go! Dobra.
Tak! W końcu nabiera tempa! Jeszcze osiodłać świniaka, wsiąść na niego, spiąć wierzchowca i lecimy. Zostały więc dwa osiągnięcia. Zrobienie ciasta, którego składniki już mam, i przejechanie jednego kilometra w wagoniku. Tak. Widząc, ile mam żelaza, pewnie domyślacie się, że w ruch pójdzie pewien exploit i nie mylicie się. Wcześniej jeszcze tylko dla formalności ciasto i ruszamy z tematem. Oto powód, dla którego wybrałem wersję beta jeden pięć podkreślenie zero jeden. Na tej wersji dostępny jest pewien trik. Gra wymaga od nas przejechania w wagoniku pełnego kilometra, żeby dostać ten ostatni achievement. Więc postawmy wagonik na torach i nie wysiadając z niego, co jest ważne, przesiądziemy się do łódki. Zabiorę jeszcze wagonik do kieszeni i proszę Państwa, oto i prawdziwy kunszt technologii i istny majstersztyk programowania. Spaghetti Code. Z punktu widzenia gry właśnie jedziemy w wagoniku. Wystarczy więc przejechać po wodzie ten kilometr, czego wam oszczędzę, szczególnie, że jest środek nocy i guzik widać. Wystarczy położyć tory, na nich wagonik i znowu się przesiąść. Abracadabra, ostatni achievement zaliczony i czas speedrunu zamknięty. Proszę Państwa, siedemnaście minut trzynaście sekund to drugie miejsce w tej kategorii, z którego jestem dumny. Pamiętajcie o Hostomi, link macie w opisie i widzimy się w następnym materiale lub na streamach, bo takie też robię.
Kod dev osiem,
Komentujcie, subskrybujcie i żółty magiczny guziczek. Nara!